Wtedy, gdy wierzę w twoje wszystkie słowa, mam dobry dzień. O nic już, o nic mnie nie boli głowa.
Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja i zapraszam do odczytania kolejnego zdania z Pisma Świętego. Tym razem jest to Ewangelia według świętego Mateusza, trzynasty rozdział, drugi werset. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. E, kojarzy mi się od razu taka sytuacja z tym wersetem, kiedy jestem na koloniach jako dziecko lub jako już nastolatek czy dorosła osoba na wycieczce i pani nauczycielka lub przewodnik próbuje zebrać całą grupę, krzyczy do wszystkich, mówi: proszę się uspokoić, proszę się uspokoić, zbieramy się tutaj, yy, idziemy w tą stronę, yy, chcę coś powiedzieć, a nikt go nie słucha, czy to tej nauczycielki, czy tego przewodnika, i że tak trudno wzbudzić tą atencję ludzi, którzy są zainteresowani czymś innym. A w przypadku Jezusa to była zawsze taka sytuacja, za nim tłumy podążały. On te tłumy swoją mową mm, tak bardzo inspirował do słuchania i tak bardzo zachęcał, że on nie musiał nawet tych tłumów wzywać czy prosić o ich atencję. Te tłumy w Piśmie Świętym pojawiają się cały czas. Ja bardzo lubię ten wyraz tłumy, bo on pokazuje, jak wielką mocą w słowie operował Jezus i to jest niebywałe, że kiedy pojawia się ten wyraz, to te tłumy za nim podążały, te tłumy były przez niego karmione, te tłumy przez niego były uzdrawiane, te tłumy przez niego były odsyłane. Te tłumy, no, cały czas gdzieś z nim są i niezależnie od tego, czy część z tych ludzi go nie lubiła i przychodziła tylko z ciekawości, czy część, która właśnie uwierzyła jego słowu i słuchała go z zapartym tchem, to zawsze były to tłumy. Druga sytuacja, jaka mi się kojarzy z tłumami, to wyobraźcie sobie koncert, na którym jest pięć tysięcy ludzi i na scenie nie ma mikrofonu, ktoś stoi, jakiś wykonawca i próbuje śpiewać piosenkę. No musiałby się niesamowicie, że tak powiem brzydko, wydzierać i krzyczeć, żeby przynajmniej pierwsze rzędy go mogły usłyszeć. Podoba mi się u Boga mądrość i ten zmysł, że On wszystko o swoim stworzeniu wiedział i wykorzystywał tą mądrość. Na przykład musiał być niezłym akustykiem, skoro zbierał tłumy, to zawsze siadał na jakimś wzgórzu, na jakimś polu, właśnie w łódce na jeziorze, gdzie na tafli wody czy po tafli wody rozchodził się dźwięk i docierał do wszystkich. No, jest to dla mnie niebywałe i kiedy się człowiek nad tym nie zastanawia, to Pismo Święte wydaje mu się takie bardzo suche i takie powierzchowne, ale kiedy właśnie człowiek zaczyna duchem przeżywać to Pismo Święte i zagłębiać się i zaczyna rozumieć tego, kim Jezus był i jak wielką mocą w słowie i czynie był obdarzony przez swojego Ojca, to naprawdę porywa to słowo i porywa sam Jezus. Także dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że wzbudziło to w waszym sercu jakąś refleksję lub wzbudzi. Życzę miłego dnia i z Panem Bogiem. Dziękuję za oglądanie.